Rafał Trzaskowski kolejny raz nie przyszedł na debatę, nie przyszedł na debatę do telewizji Republika. Też mi się nie podoba często propaganda telewizji Republika, tak samo jak propaganda telewizji TVN. Polsat, jak cię mogę, w moich oczach jest w miarę, powiedzmy, umiarkowany, w miarę. No ale no, moim zdaniem jest to słabe, dlatego że ponoć Rafał Trzaskowski chce łączyć Polaków. Chce dać przykład, że wszyscy potrafimy żyć w zgodzie, tolerancji i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego nie przyszedł do telewizji Republika? Bo ich nie lubi, bo nie zgadza się, że tak powiem, z przekazem telewizji Republika. Nie musi się zgadzać z przekazem telewizji Republika. Uważam, że z szacunku do Polaków, wszystkich Polaków, bo chce być prezydentem wszystkich Polaków, powinien przyjść do telewizji Republika, tak samo jak przychodzi do innych telewizji, i wziąć udział w debacie. Albowiem olewanie w ten sposób i nieprzychodzenie na debatę do telewizji Republika nie jest olewaniem telewizji Republika tak naprawdę. Uważam, że to nie jest brakiem szacunku dla telewizji Republika. Jest brakiem szacunku i jest olewaniem polskiego społeczeństwa. Bo trzeba mieć jaja. Trzeba mieć jaja, panie Rafale Trzaskowski, i przyjść do telewizji Republika i wziąć w niej normalnie udział, znaczy wziąć udział w debacie w telewizji Republika i tyle. Jeśli chce się być prezydentem wszystkich Polaków, jeśli się chce zjednoczyć społeczeństwo, jeśli się mówi o tolerancji, o szacunku, to powinno się ze względu właśnie na tolerancję i szacunek przyjść do telewizji Republika, mimo że jej się nie lubi. Ja nie lubię telewizji TVN, ale bym przyszedł ze względu na szacunek do obywateli. A chce być pan prezydentem tych obywateli, więc powinien pan przyjść do telewizji Republika, zacisnąć <clears throat> spodnie i przyjść i wziąć uczciwie udział w debacie. W jakiejkolwiek, jakakolwiek by to nie była telewizja. Niech to będzie telewizja Trwam, ale wziąć uczciwie udział w debacie. Ze względu na szacunek do obywateli, których to obywateli chce być pan prezydentem. O, i tyle. I to pan Michał panu powie. Pozdrawiam.